Cieszę się bardzo, że Puchar Polski wyjechał jakby z Głażewa i z Murkowa, bo w zeszłym roku też był w Murkowie po raz pierwszy, na całą Polskę. I to jest dla mnie bardzo pozytywnym aspektem, ze względu na to, że po prostu to świadczy o rozwoju tej dyscypliny. Teraz myślę, że Łukasz Pawlikowski też może to potwierdzić. Czekamy na to, żeby móc w końcu zorganizować Mistrzostwa Polski w pitbike'ach w offroadzie. Mamy to już na Supermoto, także teraz czekamy z niecierpliwością i liczę na to, że to się jak najszybciej uda zorganizować i wtedy wchodzimy w totalnie nowy etap jakby rozwoju pitbike'ów w Polsce, bo mamy już Mistrzostwa Polski, Puchar Polski i idziemy w tą stronę, w którą tak naprawdę chyba wszyscy chcą iść, żeby nadawać tytuły mistrzowskie PZ Motu w Warszawie, cała ceremonia, wszystko i tak dalej, żeby uhonorować tych najlepszych zawodników w Polsce. No i myślę, że to jest dobra droga. Tych sytuacji torowych jest mnóstwo. Poza torem również bardzo dużo rzeczy się działo, jeśli chodzi na przykład o dzieci. Serce mi się raduje, jak widzę po prostu, jak dzieciaki rywalizują, jadą. Czasami też jestem smutny ze względu na to, że po prostu komuś coś tam nie poszło. Wiem, zdaję sobie sprawę, jak to jest duże poświęcenie dla całej rodziny, dla całych rodzin, które przyjeżdżają z dziećmi. Dlatego też wiem, że ten smutek dziecka się przekłada jakby na całe towarzystwo, całe środowisko i tak samo w drugą stronę, ta cała radość to z osiągniętego wyniku po tej ciężkiej, ciężkiej pracy na treningach, na różnego typu zgrupowaniach i tak dalej, też się przekłada na to, że ta cała rodzina po prostu aż jest taka jakby uskrzydlona tym efektem końcowym dziecka, gdzie pokazał się jakiś sukces. Także to myślę jest najważniejsze, a jakieś tam indywidualne rzeczy, no my się bawimy, jesteśmy w takim wieku niektórzy, że po prostu jedziemy się pobawić, jedziemy sobie po prostu tutaj jakby rozruszać trochę kości, żeby po prostu trochę sportu zaznać i dla nas to jest bardziej taka forma, a najważniejsze są dzieci i rozwój ich tutaj, jeśli chodzi o motosport.
Czym ci się kojarzy pitbike?
Zabawą. Zabawą na motocyklu, z bezpieczną zabawą na motocyklu.